Karolcia, czemu narysowałaś takiego brzydkiego potwora? Teraz nas wciągnął do twojego rysunku.
Przepraszam, nie wiedziałam, że tak się wydarzy.
I teraz musimy jakoś się wydostać z tego rysunku. On chce z nami grać w grę i musimy się malować.
Ale on jest wredny. Ja się go boję, nie wiedziałam, że on będzie teraz żywy. Zobacz, jaki jest brzydki.
Nie martw się. Poradzimy sobie, szybko, bierz czerwoną farbę i teraz możemy się chować w czerwonych ścianach, widzisz?
W czerwonych ścianach.
On nas nie będzie widział.
A myślisz, że on jest ślepy, czy dlaczego?
Tak, bo on jest ślepy, tak, to znaczy on taki jest trochę... Trochę widzi, trochę nie widzi. A tam, zobacz, tam jest wyjście. Jak znajdziemy wszystkie pędzle...
I co musimy pomalować?
Tak, jak znajdziemy wszystkie trzynaście pędzli, to będziemy mogli tędy wyjść z twojego rysunku. Chodź!
Ale to strasznie dużo te trzynaście.
Damy radę, musimy sobie poradzić, chodź. E, idziemy w prawo.
No dobra, to chodź.
Teraz możemy, jakby spotkamy tego potwora.
Pamiętaj, musimy się chować.
Tak, jak go spotkamy, to się chowajmy w czerwoną ścianę.
Ale ja nie chcę go spotkać, bo ja go narysowałam, ale nie wiedziałam, że on teraz będzie żywy, taki brzydki.
O, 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 patrz pędzel! Nie szkodzi, Karolcia.
Chodź, weźmiemy.
Każdemu, każdemu się zdarza narysować takiego potwora. To, tylko, to był tylko wypadek, no, trudno.
No dobra.
Poradź... O, o, coś słyszę, coś słyszę. Dobra, gdzieś... O, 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 widzisz?
Nie, nie mów tak.
Łazi!
O nie, idzie.
Idzie, idzie. Musimy do ściany. Chodź szybko do ściany. O nie.
Tutaj jest czerwona ściana, chowaj się.
Dobra, chowamy się. Zobacz, zobacz. Tam jest czerwona jakaś ściana do pomalowania.
Co, gdzie?
Chodź, szybko za mną.
Chodź tam szybko.
Tutaj, widzisz? Teraz możemy wylać tu czerwoną farbę.
No, namalujmy.
Tak, o nie, idzie potwór.
Szybko, bo zaraz ten potwór przyjdzie.
Szybko, idzie. Puść nas.
Nie, nie zdążymy.
O, udało się. Uda...
Boję się.
Chodź, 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 maluj to, jest. Zobacz.
I co tutaj jest?
Teraz mamy tu śrubokręt.
Śrubokręt.
O. Okej, teraz mamy śrubokręt, ale musimy jeszcze znaleźć młotek.
I co teraz?
Musimy znaleźć młotek.
Rozbić tą szybę.
Tak.
Zobacz, tutaj jest fioletowa farba, widzisz?
Różowa farba. Tak, super.
Różowa, tak.
Okej, dobra, idziemy szybko, bo możemy teraz coś otworzyć tym śrubokrętem, tylko teraz nie możemy się chować.
Ale nie wiemy co.
Szybko chodź. Nie możemy się chować w żadnej ścianie.
Ja nie wiem, boję się, boję się tego potwora.
On tam biegnie, chodź!
Zobacz, jeszcze tu ciemno jest.
Szybko chodź! Bo on biegnie, goni nas.
Nie.
A, śrubokręt, otwieraj, chodź!
Nie zdążymy.
Udało się. Na szczęście się udało uciec przed nim w ostatniej chwili.
Dlaczego tutaj jest tak ciemno?
Nie mam pojęcia dlaczego, bo...
Gdzie jest światło?
A, bo tu jest...
Musimy włączyć światło.
Tu jest... Tu jest niepomalowany pokój jeszcze w ogóle. Chodź, bierzemy tą farbę. Teraz mamy pomarańczową.
Jaka to jest?
Pomar...
Pomarańczowa.
A tu jest kolejny... Zobacz, kolejny pędzel. Mamy już dwa.
Pędzel, podnieś.
Udało się, super.
Podniosłeś?
Tak, teraz musimy iść znaleźć pomarańczowe drzwi. Chodź, wracamy tędy.
O nie!
Musimy tam wrócić.
Ja się boję potwora, nie chcę tam iść.
Nie bój się, teraz możemy się chować w pomarańczowych ścianach. On nas nie zauważy.
No dobra, to chodź.
Okej. O, tu jest kolejny pędzel, super, możemy go podnieść.
Gdzie? Pokaż.
Tu leży.
O, tutaj, dobra, to podnosimy.
Oj, to są nasze ściany, w nich się możemy ukrywać, także jest dobrze. Szukamy teraz, mamy pomarańczową farbę, musimy znaleźć te pomarańczowe drzwi.
Pomarańczowe ściany.
Tak, o nie, potwór, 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 szybko chodź tu.
Drzwi. Chowaj się, szybko idzie.
O nie, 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 o to dziad.
Nie idzie w naszą stronę.
Okej.
Idziemy dalej szukać tych drzwi.
Możemy iść, chodź.
Idziemy. O, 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 są!
Zobacz, tutaj są, no tutaj są drzwi pomarańczowe, chodź je pomalujemy.
No... Okej. Szybko, malujemy całą ścianę.
Szybko, póki nie ma potwora.
Jest, o nie, jest, jest, jest!
Zbliża się chyba. Jezu, nie!
Nie! Udało się i tutaj jest żółta farba.
Tak, mamy żółtą farbę, chodź weźmiemy ją.
Okej, super. Teraz możemy...
I co teraz?
Teraz możemy się ukrywać w żółtych ścianach i musimy znaleźć żółte drzwi. Szybko, okej.
Okej.
Tylko ja nie wiem teraz, gdzie iść, ale okej.
Ja się boję tego potwora. Nie chcę tutaj chodzić, ja już chcę wyjść stąd.
Ja też się... Ja mam nadzieję, że on nas wypuści z tego twojego rysunku, bo ile można. Czyli okej, o, idzie, biegnie, chowaj się, tutaj, ściana, ściana.
Idzie szybko tutaj do żółtego.
Okej, ale fart.
W ostatniej chwili widziałeś to?
Tak.
Prawie mnie dotknął.
Prawie cię zjadł, widziałem. Okej, szybko, to może w tą. Musimy znaleźć te żółte drzwi.
Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Tutaj, w drugą stronę, idziemy po żółte drzwi, a!
Idzie znowu.
Szybko, ukrywam się. Zobacz, tu jest, tu jest żółte.
Widzę, chodź, chodź, pomalujemy ścianę.
Okej, okej. Tak, trzeba ją szybko pomalować całą.
Szybko, bo ten potwór.
Tak, żeby nas nie złapał, uwaga. Jest, przeszedłem.
Szybko, szybko, szybko.
Chodź.
Gdzie jesteśmy?
Okej.
Co tutaj jest?
Tu potrzebujemy piły, żeby przeciąć te drzwi. I teraz, o, zobacz, jest jakiś pokój, chodź.
Szybko, chodź zobaczymy.
Wchodzimy do środka. O, to jest też niepomalowany.
Ale tu ciemno też.
Tu jest, tu jest jakiś, po prostu jest niepomalowany ten pokój, to nie jest ciemny, wiesz? Chodź, musimy zrobić obby.
Okej.
Tam coś na pewno jest na końcu tego obby.
Uważaj, nie spadnij w dół.
Okej, a nie, po prostu będzie trzeba się cofnąć, także spokojnie. Ale już widzę.
A ja myślałam, że tam jest czarna dziura.
Na szczęście nie, ale zobacz, tu coś jest. Zielona farba i kolejny pędzel.
Tak, to weź ją.
Okej, super. A tutaj znowu jest jakaś kłódka teraz i potrzebujemy klucza. Idziemy to znaleźć. Okej, to teraz wracamy i szukamy zielonych drzwi. A możemy dołem.
Okej, to chodź.
Chodź, dołem wrócimy, będzie łatwiej, nie trzeba skakać.
Dobra, idę z tobą. Pamiętaj, uważaj na tego potwora, ja się go bardzo boję.
Nie bój się, spokojnie, będę cię trzymał za rękę, damy radę. Znajdziemy te zielone drzwi.
Dobra, to trzymajmy się za rękę.
Okej, i pamiętaj, że jak znajdziemy klucz, to musimy wrócić do tego pokoju. A teraz... O, o! O, tu już jest gdzieś... Chodź, wracaj, wracaj, wracaj!
To chowaj się! Z powrotem, z powrotem!
Okej, ale to było niebezpieczne.
Tutaj nie wejdzie.
Tak, tu nie wejdzie.
Chodź, poczekaj, poczekajmy, aż on przejdzie gdzie indziej.
Dobra, i znajdziemy te zielone drzwi. O, widzisz, tam będą różowe drzwi, twój ulubiony kolor na górze.
Pokaż gdzie. Aha, coś tam jest.
A no, tam, tam będzie trzeba znaleźć też wejście, dobra. Gdzie są zielone drzwi? Szybko, Karolcia.
Nie wiem, nie widzę.
Zaraz je znajdziemy. O, zobacz, Karolcia, są zielone, są zielone.
W końcu znaleźliśmy.
Udało się. Szybko malujemy je.
Chodź, szybko malujemy.
Okej. Uwaga, więcej farby, więcej, więcej.
Szybko, bo głupi potwór przyjdzie.
Udało się. Zobacz, tu są jakieś klocki.
Co tutaj jest?
Po...
Jakaś układanka.
Tak, brakuje nam trójkąta. Musimy trójkąt...
Trójkąta, no.
Tak, dobra, zobaczmy, co tu jest. O!
Zobacz, tu jest pędzel i farba niebieska.
Jest pędzel. O, dobra. Pamiętam, że ta niebieska farba była gdzieś na początku. Więc...
Tak, to chodź, zobaczmy.
Tak, idziemy.
Chodź, bo ja tutaj od safe zone'a kojarzę, że trzeba iść w prawo, bo teraz musimy się...
No. Okej, to pokaż mi.
Tak, musimy iść do pierwszego pomieszczenia, tam gdzie wchodziliśmy w wentylację i potrzebowaliśmy śrubokręta, czyli to wychodzi na to, że to jest tu.
Okej. Ale ty jesteś mądry.
O nie, uważaj. Uważaj tam potwór, wchodzimy tu.
Idzie, idzie.
Idziemy do wentów i widzisz?
Szybko do tych drzwi.
Jest! To, to, to jest ta farba.
Tak, miałeś rację.
Udało się, zapamiętałem. Pomalujmy to i wchodzimy tam, zaraz zobaczymy.
No. Tutaj na szczęście potwór nie wejdzie.
Tak, i zobacz, jest kolejna... O, trójkąt!
Co teraz?
Jest ten trójkąt. I pędzel.
O, do, tak, do tej układanki.
Super, mamy już <laughs> dziewięć pędzli, mamy trójkąt, jest. Okej, i teraz musimy te tru-, ten trójkąt wsadzić tutaj.
Tak, teraz będzie pasowało, zobacz.
Zobacz, udało się! I co tu mamy?
Tak, udało się.
Mamy kolejną farbę! Zobacz teraz.
Niebieską.
Tak, ciemno-niebieską, super, możemy się tutaj chować.
Wow, możemy się chować tak w końcu.
No i teraz, dobra, potrzebujemy znaleźć blue.
Chodź, poszukamy niebieskich drzwi.
Tak, ja wiem, my jesteśmy bardzo blisko nich, chodź.
Tak, skąd wiesz?
Tak, bo pamiętam tą drogę, już tu przechodzimy tak naprawdę z tysiąc razy, więc one tutaj są blisko fioletowych, o nie.
No to chodźmy, poszukajmy.
Nie, potwór!
O nie, chowaj się!
Potwór, zostaw mnie, dziadu, dziadu, dziadu. Udało się, udało się, przeżyłem! Karolcia, zobacz, co tu jest! Niebieska ściana.
Niebieska ściana, tak.
Tak, malujmy ją szybko.
A widziałeś, ten potwór robi ślady kolorowe, widziałeś na podłodze?
Tak, widziałem, dzięki temu można wiedzieć, gdzie on jest. Okej. Aha, dobra, teraz, teraz już nie jesteśmy niewidzialni w ścianach, nie możemy...
I co tutaj?
O! Jest piła!
O nie, szybko!
Jest piła! Dobra, pamiętasz?
Musimy tam przepiłować, pamiętasz?
Tak, pamiętam, teraz musimy znaleźć to pomieszczenie w tym labiryncie. Ja...
O nie, ja nie pamiętam, gdzie to było.
Damy radę, <laughs> ja... jakoś damy radę, chodź.
O nie.
Zobacz, Karolcia, to tutaj! To było tak naprawdę...
Jest, to było blisko nawet.
No, to było tutaj bardzo bliziutko. Dobra, piłujemy.
Chodź, przepiłuj to, no dalej.
Jest! Udało się! Bułka z masłem, dobra.
Udało się, zobacz.
O, yy, drewno.
Tutaj deskę musimy podnieść.
Okej. Okay. Tu chyba będziemy musieli jakiś...
A po co?
Prawdopodobnie będziemy mostek musieli zrobić, widzisz? O!
Mostek? A ja nie wiem, czy będę umiała, bo to jest trudne trochę.
Dobra. Damy radę, poradzimy sobie, chodź, nie bój się, Karolcia.
No dobra, to chodź.
Tu znowu jesteśmy...
Jeszcze po ciemku tutaj.
Tak, bo to jest znowu niepomalowane pomieszczenie. Bo ten potwór pilnuje wszystkich, żeby nie malowali, wiesz?
No dobra.
O! Jest coś tutaj, puzzle jakieś. Mam nadzieję, że tu nie będziemy musieli nic rozwiązywać. Zobacz, tu jest normalny, odwrócony.
To są puzzle chyba.
Też mi się tak wydaje, ale na...
A to jest ten potwór na tym zdjęciu? Chyba tak, nie?
Nie, to są ludziki, to jesteśmy my. Potwór jest straszniejszy. Bierzmy pędzel, bierzmy farbę i teraz fioletowa.
No dobra. Idziemy dalej.
Okej, to też jest bardzo blisko. To chodź, zeskakujemy.
Tak, też pamiętam, to chodźmy.
Tak, jesteśmy tak blisko końca już, zaraz...
Zaraz wyjdziemy niedługo.
Tak, wyjdziemy z tego głupiego rysunku. Po co ty to rysowałaś, Karolcia?
Tak, mam dosyć te... Nie wiem, że tak, nie wiedziałam, że tak się stanie. Bym narysowała coś milszego, a nie takiego potwora.
Następnym razem rysuj misie. Kolorowe, ładne misie. A nie... O, pędzel przynajmniej mam kolejny, okej.
Dobra, będą misie.
Wydaje mi się, że już jesteśmy naprawdę blisko.
O! Karolcie...
Zobacz, jest tutaj, fioletowe, malujemy.
Udało się, super. Szybko zamalowujemy jak najwięcej, żeby ten potwór nie przyszedł.
Szybko.
Uwaga, uwaga.
I zobacz, jakaś drabina. Chodź, zobaczymy, co tam jest.
O! Okej, znowu niepomalowany pokój. O, i różowa, różowe drzwi.
Gdzie? O, moje ulubione.
Tutaj, twoje ulubione... Stop! Stój! Tu masz pędzel!
Tu coś trzeba zbudować.
Weź pędzel! Mamy już dwanaście!
Biorę.
Ale super, ja czuję, zobacz, mamy...
Został jeden tylko.
Tak, ostatni pędzel! Wyjdziemy w końcu z twojego obrzydliwego rysunku. Okej, jak to...
No i dobrze.
Jak to... O, kliknij. Jest!
Tutaj trzeba tak.
Tak, y, zbudowaliśmy, dobra, super.
Zbudowany. Chodź.
Y, podnieś.
A co tu trzeba podnieść?
Okej. <gasps> To jest młot, pamiętasz?
Musimy rozbić.
Tak, tam na początku. Yy, już nie pamiętam, jaki to był kolor, ale te pomieszczenie jest na początku.
Tak. Musimy tam przebić szybę, chodź.
Więc musimy... Okej. I znaleźć różowe wiaderko i znajdziemy klucz. Okej, idziemy na początek gry, szybko. Chodź, Karolcia, wydaje mi się, że jesteśmy bardzo blisko, to jest tu.
Idę, idę.
O, jest, widzisz? To jest te pierwsze, pierwsze pomieszczenie.
Tak, miałeś rację.
Rozbijamy teraz szybę.
Chodź, możemy rozbić.
Udało się.
O, działa.
I mamy...
Teraz mój ulubiony kolor, różowy.
Tak, w końcu, zobacz, jesteś cała różowa, ale fajnie.
Ale fajnie.
W końcu nie masz różowych tylko włosów, tylko jesteś cała różowa.
Tak, teraz jestem cała.
<laughs>
Chodź, idziemy dalej.
Tak, teraz musimy iść na prawo od tego safe zone'a, od tego bezpiecznego, od tej bezpiecznej strefy. Idziemy. O, to już tutaj, zobacz, jest drabinka.
Udało się.
Tak, i teraz trzeba pomalować tą ścianę, chodź. Haha.
Chodź, pomalujmy.
Mamy most narysowany, więc...
Uważaj tutaj, żebyś nie spadł. Tam na dół, zobacz, tam potwór chodzi.
Spokojnie. Tak, on tam chodzi?
No, widziałam go.
Wow, ale jaja, dobra.
Dobrze, że nas nie zauważył.
Tak, cieszę się. Udało się, nie, nie daliśmy się mu się zła... O, coś widziałem, ktoś tam rzeczywiście chodził. Jest klucz!
No, mówiłam ci. Gdzie, pokaż.
Jest, tutaj leży.
Złoty.
Złoty klucz. Okej, wiem, gdzie był klucz.
Wow.
Kłódka jest tam, gdzie skakaliśmy w tym niemalowanym pokoju, po tych pędzlach. Idziemy tam.
No dobra, to chodźmy tam.
Okej. Widzisz, Karolcia? Jest tutaj kłódka. Tak jak mówiłem.
Tak, a zobacz, jaka duża jest ta kłódka.
No, uwaga, wkładamy kluczyk.
Ogromna.
O, i teraz możemy się... O, zobacz, jest pędzel trzynasty.
Pędzel leży.
Mamy trzynaście pędzli.
Ostatni.
Co tutaj dalej jest? Nic. Tak, i możemy iść do wyjścia.
Chyba możemy uciec.
Jest, musimy znaleźć teraz tylko wyjście. Idziemy.
Ale ja nie pamiętam, gdzie było to wyjście.
Ja pamiętam. O, na po lewej stronie. Nie musisz skakać, chodź. Po lewej stronie od...
A ja chcę sobie skakać, zobacz.
<laughs> Widzę. <laughs> Ale ty jesteś dzielna.
Widzisz, jak potrafię?
No.
A ty tak, o nie, spadłam przez ciebie, za dużo się patrzyłeś.
A jednak nie potrafię. <laughs> Przepraszam. Okej, idziemy w tamto miejsce.
Chodź.
Karolcia, zobacz, widzisz? Miałem rację, zobacz tu.
Gdzie nie widzę?
Mamy korytarz do wyjścia chyba.
Są.
Chodź, chodź, chodź. Idziemy, musimy zobaczyć, co tam jest.
Szybko, bo idzie potwór, my już mam dosyć.
Wow. Haha, nic tam nie zrobisz, wychodzimy. Uwaga.
Haha.
Wow, zobacz.
Wow, co to jest? Ja tego nie rysowałam.
A to może no, dorysował ci twój potwór. Ale jaja.
Zobacz, to jest serce.
No, to jest serce tego potworka chyba. Wow. I widzisz?
Tak, chyba masz rację.
I to jest jego rysunek, jego historyjka. Tutaj ma oczy, tu jest on narysowany, jego domek.
Aha.
Widzisz?
I buzia, zobacz, no.
Ale jajca, zobacz, w jego domku jesteśmy. Musimy coś wziąć pewnie z jego domu.
To może tam nie, nie, może nie idźmy tam, jak on, to jest jego domek, pewnie to jest jakaś pułapka.
Nie, zobacz, on tu trzyma białą farbę, bierzemy ją.
No dobra.
Pamiętasz? I tą białą farbą musimy namalować te wyjście na początku. Pamiętasz? Te, co ci pokazywałem.
A tak, pamiętam, no musimy tam iść, chodź.
Tak, wracamy. Zobacz, Karolcia, już jesteśmy normalni, widzisz? Nie jesteśmy pomalowani.
No.
Teraz musimy <laughs> znaleźć tylko drogę, żeby to nie tu.
No dobra, to już chodź.
Okej, do wyjścia, szybko do wyjścia. W końcu zobacz, będziemy mogli pomalować te drzwi i wyjdziemy w końcu.
Tak, tam są te drzwi. W końcu stąd wyjdziemy.
Ha! Odblokowujemy kłódkę, uwaga, uwaga. Patrz, zobacz.
Zobaczymy, czy zadziała.
Tak, musi, musi. W końcu wracamy do domu, z twojego rysunku wychodzimy. Malujemy i...
No.
Nie! Nie, zobacz.
Jak zły kolor? Co się stało?
Oszukał nas! Oszukał nas!
O nie!
Ale zobacz, zablokował nas znowu, widzisz?
Co teraz?
Nie, już nie wyjdziemy z tego rysunku, nie!
Umrzemy tutaj! O nie!
A tutaj macie do wyboru dwa odcinki, które możecie sobie z nami obejrzeć. Jest tu więcej.
Tak, wbijajcie do nas!
Wbijajcie na te odcinki, bo są naprawdę świetne, nie pożałujecie.
Chodźcie!
Chodźcie, chodźcie i subskrybujcie oczywiście kanał.
Tak!